Cześć! Chciałbyś się dowiedzieć, jak rozwiązać problem związany z błędem przy wysyłaniu pliku z urządzenia sieciowego przez SCP do serwera, który jest oparty o OpenSSH? Jeżeli tak, to ten odcinek jest właśnie dla Ciebie. Najpierw kilka słów, z czego ten problem wynika. Problem polega na tym, że nowe konfiguracje domyślne serwera OpenSSH, z których korzysta protokół SCP, są dostosowywane do najnowszych metod kryptograficznych i ci, którzy ustalają te domyślne konfiguracje, chcą zapewnić możliwie wysoki poziom bezpieczeństwa. Co to oznacza z mojej perspektywy? To znaczy, że przy aktualizacji do odpowiednio wysokiej wersji OpenSSH nagle ja nie mogę wysyłać już swoich plików z urządzeń sieciowych, co nie jest dla mnie opcją satysfakcjonującą, bo ja ten serwer właśnie postawiłem do tego celu. Jeżeli jesteś ciekaw, jak to zrobić, to właśnie to pokazuję. Zaczynajmy. Rozpoczynam od wysłania pliku z mojego kontrolera bezprzewodowego na serwer SCP, czyli typowa czynność administracyjna. Chcę przesłać plik z flasha lokalnego do zdalnego serwera za pomocą SCP. Wpisuję hasło do serwera, no i dostaję błąd kopiowania pliku, czyli cały proces się nie udał. Żeby zobaczyć, dlaczego się tak stało, dlaczego ten transfer nie mógł być zrealizowany, przechodzę na serwer SCP i wyświetlam dwie ostatnie linijki logu związanego z uwierzytelnieniem. Z logu tego mogę wyczytać, że taka próba była podjęta i nie można było wynegocjować wspólnej metody wymiany klucza, czyli najsilniejsza metoda, która była zaproponowana przez mój kontroler bezprzewodowy, to był Diffie-Hellman grupy 14 SHA-1, a taka metoda po stronie serwera SCP nie jest wspierana. Wynika to z tego, że twórcy tej paczki aktualizują domyślne ustawienia serwera do ich zdaniem właściwego poziomu bezpieczeństwa po stronie serwera SSH i SCP. Ponieważ ja mam urządzenia takie, jakie mam i metody, które są wspierane, no po prostu są w ten sposób zaplanowane przez producenta tych urządzeń, no to jedyne, co mogę zrobić, żebym mógł korzystać dalej z tego serwera SCP, to zmienić ustawienia w konfiguracji tego serwera. Żeby to zrobić, wchodzę w plik sshd config.
I w tym pliku sam zdefiniuję listę dopuszczalnych metod wymiany klucza symetrycznego. Tutaj wkleiłem zestaw różnych metod, które są w większości jak najbardziej zalecane i silne, ale dodałem do tego zestawu również metodę wspieraną przez mój kontroler bezprzewodowy, czyli Diffie-Hellmana grupy 14 SHA1. W przyszłości, gdy ten kontroler będzie wspierał silniejsze metody uwierzytelniania, będzie w stanie wynegocjować sobie silniejszą metodę z tym serwerem SSHD. W związku z tym w przyszłości nie będę musiał zmieniać tego zestawu konfiguracji. Zapisuję ten plik, a następnie to, co potrzebuję zrobić, to zrestartować serwis SSH, żeby zmiany w pliku konfiguracyjnym były zastosowane do bieżących ustawień tego serwisu. Serwis zrestartowany, teraz mogę przejść do kontrolera bezprzewodowego i spróbować wykonać transfer pliku ponownie, powtarzając tę samą komendę. I tym razem transfer się udał, czyli mógł kontroler wynegocjować sobie zgodną wersję algorytmu, który służy wymianie kluczy z serwerem SCP. W logach możemy potwierdzić również, że nie ma błędu, czyli cały proces przebiegł pomyślnie. I to wszystko w tym odcinku. Dziękuję Ci za uwagę. Jeżeli masz jakieś uwagi, pytania, sugestie, to zapraszam, pisz w komentarzu, w zależności od tego, gdzie wolisz, czy na YouTubie, Facebooku, LinkedInie. Wszystkie opcje są dostępne w zależności od Twoich preferencji. Dziękuję Ci jeszcze raz za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.